Łapać te wszystkie afery, ale też pisaliśmy o nich wtedy, kiedy coś mogło być udokumentowane.
To wszystko stworzyło tę atmosferę właściwie takiej sprawy niedopełnionej. Ja w jakimś sensie wstydzę się tego, że nie, nawet nie tego, że nic nie zrobiłam, bo wierzyłam wtedy, że państwowy aparat ścigania tym się zajmie, ale wstydzę się tego, co czułam, tego znużenia kimś takim pryncypialnym.
Można, czytając papiery dotyczące FOZZ-u, powiedzieć, że Michał Falzmann miał rację, że to jest afera, w związku z czym na pewno nie był w tym sensie nawiedzony czy oszołom, nie szedł ślepym śladem. Tutaj coś się działo. I pomóc mu trzeba było. Falzmann nas traktował jako takich półprzeciwników, nie miał do nas zupełnie zaufania i wychodził z tego tygodnika z takim przekonaniem, jak rozumiem, że znowu jest sam, że znowu jest tylko z garstką swoich przyjaciół, że musi sam stawać przeciwko wielkiej zmowie.
Czy wy nie macie duszy? Nie wiecie, co to jest dusza? Siła, która jest tym, czym chce. Dusza, która jest nieśmiertelna i pochodzi od Boga. A wy mówicie, że ją znacie, zatrzymując ambicje. A jej nie macie, nią nie jesteście. Bo mieć ją i nie być nią to nielogiczne. Wy śpicie. Prawda? Po co macie się budzić? Wy jesteście ciałem, które wchłania napoje i jadło, ciałem, które płodzi, rozwija się, gnije. Tu wasz kres. Więc śpijcie.
Podstawowe elementy mechanizmu rabunkowego, który jest ujawniony i wychodzi w dokumentach zgromadzonych przez Falzmanna, one są wszystkie zamknięte w memorandum rządu polskiego dla Michela Camdessusa, dla Międzynarodowego Funduszu Walutowego, prezesa Międzynarodowego Funduszu Walutowego z marca roku 1990, podpisanego przez wicepremiera i ministra finansów pana Balcerowicza i prezesa Narodowego Banku Polskiego w owym czasie Grzegorza Wójtowicza. Otóż te elementy zasadnicze, które umożliwiały rabowanie Polski każdemu, kto tylko miał dostęp do tego poufnego memorandum i wiedział, jakie są założenia długookresowej polityki rządu polskiego, ta polityka jest gwarantowana do roku 93.
to były następujące. Utrzymanie sztywnego, stałego kursu dolara przy wysokiej inflacji w Polsce. Różnica stopy procentowej w bankach polskich, która była wysoka, czasami przekraczająca 100%, 80%, 70% na lokatach kapitałowych i różnica w porównaniu do oprocentowania wkładów na zachodzie i kredytów, które zawsze były w granicach 10%, 8%, 12% oraz nieograniczonym transferze zysków i dywidend przesyłaniu niekontrolowanym i nieograniczonym.
Niekontrolowany przez rząd polski.
Nieograniczonym, to jest zobowiązanie. Nieograniczony transfer. Tak? Do tego się rząd polski zobowiązał. Teraz pan Balcerowicz jeździ po świecie i opowiada, że to tak przypadkiem się stało, że ten kurs dolara trwał, prawda, pomimo tutaj inflacji przez lata i to oczywiście wysiłek był wkładany, ale to nikt nie mógł zagwarantować, to było zupełnie przypadkowe, a nie zamierzone. Otóż jest to kłamstwo, nieprawda.
Czy władza polityczna mogła być narzędziem zmiany stanu rzeczy, o którym mówię, zmiany dominacji, usunięcia nomenklatury z dominującej roli w gospodarce? Tak, mogła. Mogła nawet nie za pomocą jakiegoś systemu zakazów, które by ograniczały prawa obywatelskie osób pochodzących z tej dawnej nomenklatury, tylko poprzez faktyczne działanie. Nerwem wszystkiego tutaj, podstawową strukturą rozdzielającą pieniądze jest system bankowy. Ten system w dalszym ciągu jest przede wszystkim państwowy, no a przed 2-3 laty to już był absolutnie zdominowany przez państwo. Przecież są gremia i organy, które podejmują decyzje personalne, jeżeli chodzi o kierownictwo bankowe. To w istocie przede wszystkim o to chodziło, kto tymi bankami rządzi. Chodziło o to, czy takie decyzje będą podjęte, czy nie. I było oczywiście mnóstwo uzasadnień, żeby takich decyzji nie podejmować, ba, żeby mianować ludzi z tego układu na nowe stanowiska w radach nadzorczych, w zarządach banków. No, tym uzasadnieniem takim najgeneralniejszym to było to, że to są jedyni kompetentni.
Słuchaj, to jest po prostu tak. Uniwersal, FOZZ, bank. Muszę być w banku.
Prosił mnie, żebym ja się postarał załatwić pracę w banku, ale ja już nie zdążyłem. Pamiętam, nie zdążyłem, bo mieszkałem na Pomorzu i ktoś załatwił w międzyczasie pracę w NIK-u.
Michał Falzmann został sprowadzony do NIK-u przez pana Lawinę.
Tak. Wtedy, kiedy pan Lawina się dowiedział, że pan Falzmann coś próbuje w sprawie FOZZ-u ruszyć, to się tym zainteresował, zaproponował mu pracę.
Ponieważ UOP dowiedział się, że ja poszukuję różnych ludzi zajmujących się właśnie problemami przestępczością finansową, przestępczością podatkową i tak dalej, zawiadomiło mnie, zapytało się, czy znam artykuły w gazecie, takie artykuły pana Falzmanna. Ja się zapoznałem z tymi artykułami.
Z tych artykułów wynikało, że jest to osoba, która doskonale zna się na sprawach księgowych. I poprosiłem o to, żeby mi podali, że tak powiem, kontakt na tą osobę. Oni zresztą mi powiedzieli, że oni z nim kilkakrotnie rozmawiali.
Mąż został wezwany do UOP-u na rozmowę bodajże do Wydziału Gospodarczego, no i tam spotkała go mniej czy bardziej konkretna propozycja pracy, więc też tak pół żartem, pół serio zapytał: zdradźcie mi panowie, kto z was jest tutaj nowy. Panowie się bardzo obruszyli i powiedzieli: proszę pana, przecież my jesteśmy fachowcy, nikt nie jest nowy, pan będzie pierwszy.
Ja zadzwoniłem do niego i umówiłem się z nim na rozmowę. Rozmowa była bardzo ciężka, dlatego że Falzmann od początku traktował mnie jako osobę, która zajmuje się FOZZ-em po to, żeby sprawę zatuszować.
Miał pełną świadomość tego, że tą pracę zaproponowano mu po to, żeby go niejako spacyfikować, żeby mieć go pod kontrolą.
Zaczął pracować w NIK-u od 1 kwietnia w 91.
Zgodnie z umową on dostał ode mnie carte blanche na wszystko, co chciał. W jednej rzeczy był lojalny i zawsze był lojalny, to znaczy bardzo ciężko pracował od 8 do 10 wieczór. 6, 16, dokładnie.
Po otrzymaniu teczki numer 1 od Anatola Lawiny w nocy jadę do Mirka Dakowskiego do domu. Nie chcę wierzyć w skandal, jakim jest brak informacji z polskim długiem.
Różnica między pozostałymi nim a pozostałymi pracownikami to było to, że on szybko dochodził do konkluzji. Bardzo szybko dochodził do konkluzji. Natomiast go w ogóle nie interesowało udokumentowanie tej konkluzji, uzasadnienie tej konkluzji. Ważne było, że on wie. A prawda na tym polega, że Michał Falzmann tak mówi. A to, co Michał Falzmann mówi, to jest święte i prawdziwe.
Falzmann idzie jak pojedynczy czołg. Jemu jest wszystko jedno, kim jest złodziej, kim jest oszust, kim jest facet, który nie ma papierów w porządku. I go nie obchodzi, czy to jest minister finansów za czasów komuny, czy to jest minister finansów za niepodległej Rzeczpospolitej.
Tak jak mówił jego bezpośredni przełożony, pan Lawina, wszystkim się włos jeżył na głowie, gdy patrzyli, jak on to robi.